Hej, hej, z tej strony Michał, a słuchajcie, nie nagrało mi się, jak nagrywaliśmy, jak grałem, mi się telefon włączył, więc tak, otworzyłem sobie dużo skrzynek, jak na początku otworzyłem pierwszą, tak jakby najlepszą, oto to wypadł mi górnik z 4 gwiazdkami, co jest bardzo fajnym wynikiem, o. I jestem już kozakiem, zostałem, i słuchajcie, jak jesteście w sklepie i macie ofertę za 50, to kupujcie ile macie, jak macie pełno gemów, kupujcie, kupujcie. No chyba że macie 300, więc kupcie to albo to. Bo tutaj dostawałem postacie, punkty na postacie z 3 gwiazdkami. Rozumiecie? Słabo. Auć. To mnie zabolało aż. No wiecie co? Myślę, że te postacie z pierwszym levelem, ponieważ ja nie będę ich na razie używał, o. A za to sobie zrobimy... Słuchajcie, muszę już podłączyć telefon, a więc to by było na tyle. Ja was przepraszam, to taki krótki odcinek informujący, że będzie nowa seria kiedykolwiek. Nie chciałbym sobie jej kończyć, więc żegnam się z wami i cześć.